Oto fasada wschodnia katedry. Kiedyś, mniej więcej do roku tysiąc sześćset dziesiątego, podobna do niej była fasada zachodnia, którą następnie otwarto, czyniąc z niej portal i wejście główne do kościoła i skracając okno witrażowe. Zanim to jednak nastąpiło, to dwa potężne okna ze wschodu i z zachodu doświetlały całe wnętrze kościoła. Obecne wejście ma neogotycki charakter, ale było ono przekształcane wielokrotnie na przestrzeni wieków. Od razu po otwarciu, koło roku tysiąc sześćset dziesiątego, zbudowano tutaj zewnętrzną kruchtę, która przypominała nieco małą kapliczkę. Kruchtę tę zburzono około roku tysiąc osiemset trzydziestego, zastępując ją fantazyjnym, bardzo rozbudowanym, być może z piaskowca, neogotyckim portalem, który w znacznej mierze uproszczony pozostał około roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Jest obecnie głównym wejściem do katedry. Znajdujemy się przed dawnym głównym portalem katedry pelplińskiej w czasach, gdy jeszcze było to opactwo. Leży on na podłużnej północnej fasadzie katedry. Wpisany jest w monumentalny transept, który wznosi się na wysokość ponad czterdziestu metrów. Ten tak zdobny portal musi być nazwany jako Porta Regia albo Porta Aurea, bogato zdobiony sztucznym kamieniem. Około roku tysiąc sześćset dziesiątego został zamurowany w celu utworzenia w kościele wewnętrznej kaplicy rodowej rodu Kosów. Otworzono go ponownie około roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego, kiedy regotyzowano katedrę. Z tego też czasu pochodzi tympanon przedstawiający Chrystusa W majestacie Chrystusa siedzącego na tęczy w mandorli, Chrystusa pokazującego rany, Chrystusa sądu w otoczeniu dwóch aniołów z arma Christi, z symbolami męki pańskiej. Sam Chrystus podnosi dłonie, mam prawo was sądzić, w geście ostentatio vulneris, prezentacji ran. Ale i bez tego tympanonu z piaskowca bogato zdobiony portal przemawiał do każdego wchodzącego do katedry, poczynając od klucza zwornikowego w szczycie, który przedstawiał twarz Chrystusa na chuście, jakby chuście Weroniki. W archiwoltach skokowych łuków przedstawione są w sztucznym kamieniu bezpośrednio w otoczeniu Chrystusa postaci anielskie, później święte niewiasty, królowie, biskupi, prorocy Starego Testamentu i apostołowie. Wejście to służyło świeckim przez stulecia, którzy od zewnątrz wchodzili w ten sposób do opackiego kościoła.